Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski, czyli Stanley Panama. Serdecznie Państwa pozdrawiam trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj są straszne, znaczy straszne, są upały, trochę takie jest duchota, duża wilgotność. Na takie duchoty są dobrze Eskimosi, także będę Państwu tak mówił takim szyfrem o Polakach i Eskimosach, czyli o takim plemieniu, które żyło kiedyś w Polsce, które, które, że tak powiem, pluje na Polskę, które nienawidzi Polski i nawzajem. E, może, może nawzajem, może do przesady, bo Polacy jako chrześcijanie to nie mają w sobie takiej nienawiści jak, jak te inne religie, ci eskimoskie na przykład, gdzie, gdzie tego, gdzie, gdzie podejrzewam, że jakby była jakaś, jakaś rozrucha wojenna, to na pewno by Polakom nie pomogli, bo oni mają to do siebie, że nawet swoim nie pomagają, wybiórczo pomagają, czyli pomagają zdrowym i bogatym, a puszczają, tak powiem, a puszczają w dym tych takich biedniejszych i głupszych. Ale wracając do tematu, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć o tych znów tam takich pomiędzy Eskimosami a Polakami znów takich zatarciach, ale chciałem Państwu, Państwa nadmienić, że ja już mówiłem w poprzednich odcinkach przez ostatnie chyba dwa lata, wspominałem Państwu, że Polska nie jest krajem suwerennym, że ustawy w Polsce z mojego punktu widzenia raczej nie są pisane w Polsce. Także jak Państwo widzą, ustawa ta ostatnia, którą tam powiedzmy Eskimosi tam narzekają, czy, czy tam powiedzmy ustawa poprzednia, co Polacy zmienili w ciągu jednego dnia o sto osiemdziesiąt stopni, mówiąc, że tamta była dobra, ale ta sto osiemdziesiąt stopni zupełnie inna jeszcze jest lepsza. Także to jest, proszę Państwa, tylko w wymiarze sprawiedliwości, w wymiarze ym, jakiegoś porządkowania pewnych spraw tak zwanych publicznych dotyczących nieruchomości. Ale muszę Państwo zrozumieć, ja przynajmniej znam z Ameryki Południowej, że Eskimosi wcinają, wpieprzają się w każde sprawy. Poprzez fundusz zagraniczny w Polsce to ma miejsce przez Unię Europejską, czy damy środki, czy nie damy, a poprzez Bank Światowy, które udzielały pożyczki powiedzmy Wenezueli czy innym krajom, ale udzielały pożyczki pod tym kątem, że te pożyczki mają być robione drogi, autostrady, tak jak w Polsce, drogi, autostrady, ale żeby powiedzmy, jak chodzi o historię, naukę w szkołach, żeby były kładziony nacisk powiedzmy na takie przedmioty czy inne, powiedzmy, że Eskimosi to byli wspaniali inni, a jak najmniej patriotyzmu, jak najmniej fachowości, żeby taki naród był, że tak powiem, chowany taki przygłupiasty, który nie zna nie dość, ani że nie zna swojej historii, a jeśli ją zna, to, to w sposób widzenia eskimoski, albo, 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 albo jeszcze bardziej przeinaczony. Także Państwo widzą, ja podejrzewam, mam podejrzenie graniczące z pewnością, że jest taki powiedzmy tam premier Gliński, ale uważam, że należałoby sprawdzić, czy ustawy dotyczące polskiego szkolnictwa, nie wiem, czy akurat on był od tego spraw, czy Gliński, czy jakiś tam Gowin, czy ktoś inny, już w tej chwili tam nie pamiętam, Ale wiem, że oni się, Eskimosi się wcinają w sprawy dotyczące nauczania historii i jakiej historii. Także dobrze było mm, zwrócić uwagę, który z Eskimosów w, jakie, w jaki sposób, przez jakich parlamentarzystów, w jaki sposób docierał, dlaczego powiedzmy, kto był przy robieniu powiedzmy ustaw dotyczących szkolnictwa w Polsce, kto, kto, że tak powiem, na to wpływał. Mówię o środkach zagranicznych i ich, i ich, tak powiem, kolaborantach w Polsce. To jest bardzo istotne, żebyście Państwo wiedzieli. Także nie tylko wymiar sprawiedliwości należy do Eskimosów, bo pamiętajcie Państwo, że Eskimosi i Niemcy świetnie się czują w Polsce, gdzie jest ogromny bałagan, bo oni tylko w mętnej wodzie potrafią ogrywać swoje w historii. Dlatego nienawidzą konserwatyzmu, szczerości, konkretności, tylko właśnie takie, takie lewactwo, łajdactwo i jakieś inne historie. Także muszę Państwu zrozumieć, że generalnie polityka zagraniczna to z mojego punktu widzenia w Polsce jest zabroniona, a jak chodzi o politykę wewnętrzną, to oprócz rozdawania socjalu, to ani w wymiarze sprawiedliwości, ani w szkolnictwie, ani w takich materiach Polacy generalnie nie mają nic do, nic, znaczy mają mało do powiedzenia, a te ustawy są albo konsultowane, albo wręcz może nawet przywożone, powiedzmy, gdzieś z zagranicy. Tak ja mam takie odczucie. Może to z, z polskimi kolaborantami zostały, powiedzmy, ustalone, ale uważam, że tutaj jest miejsce dla ludzi, powiedzmy, z kręgów szkolnictwa, żeby oni się tak dowiedzieli, jaka, powiedzmy, jest historia była, a jaka jest nauczana obecnie, co się zmieniło, co Eskimosi, na co wpływali, w jaki sposób wpływali, z jakich środków wpływali, z jakich państw, w jaki sposób. Także muszę Państwu zrozumieć, że to tak ta sytuacja wygląda. A pamiętajcie, narodem głupim, otumanionym jest łatwiej rządzić, dlatego wprowadza się wszelkiego rodzaju dewiacje do życia publicznego, żeby ludzie się koncentrowali na tym, żeby zepsuć moralność człowieka. Muszę Państwo zrozumieć, powtarzam to jest po raz tysiąckrotny, że dla Eskimosów po ostatnim, powiedzmy, tej wojnie, tam powiedzmy drugiej światowej, gdzie ich zginęło dosyć dużo, największym wrogiem, który oni sobie upatrzyli, który, który jest według nich powodem ich wszystkich nieszczęść od, od wieków, to jest chrześcijaństwo, konkretnie katolicyzm. Dlatego chrześcijaństwo, katolicyzm, powiedzmy, jak i w wydaniu Polski, jest dla nich najgorsze, co może być. Dlatego w ich oczach Polacy są tak bardzo znienawidzeni. Niezależnie co byśmy nie robili, Eskimosi będą niezadowoleni. Ale oni z tym walczą wszędzie. Kwestia z tego, jak chodzi o że chrześcijaństwo, muszę Państwo rozumieć, że lewactwo i wspierane przez Eskimosów, powiedzmy Soros, jakieś inne osoby, to lewactwo po prostu na arenie światowej po prostu deprecjonuje, deprecjonuje chrześcijaństwo, zwalcza chrześcijaństwo. Muszę Państwo zrozumieć, powiedzmy Syria, wszystkie inne państwa, do czego tam dochodziło, jak tam sytuacja wygląda, że tam powiedzmy, czy z Iraku, czy w innych krajach zostały, tak powiem, poprzez sugestie, poprzez wciąganie Amerykanów wojny takie czy inne, a Państwo widzą, że po tych wojnach chrześcijaństwo prawie tam zanika, jest wyredukowane do zera. Także jak Państwo widzą, na wschodzie Bliskim Wschodzie, w, powiedzmy w Afryce, w Azji, tam ruguje się chrześcijaństwo, w, w Europie generalnie zostało poprzez lewactwo, poprzez inne chrześcijaństwo zostało usunięte z, z kościołów i w tej chwili zabierane się za ostatnie ośrodki chrześcijaństwa, takiego twardego chrześcijaństwa, konserwatyzmu, czyli Polska, Węgry i kraje, powiedzmy, nadbałtyckie. Także Państwo widzą, jak to wygląda, ale to z mojego punktu widzenia nie, wiedzie, nie bierze się to bez powodu, bierze się to z konkre- konkretnego powodu i to jest konkretna polityka. Mi się wydaje, jestem przekonany, że jest to polityka właśnie Eskimosów, e, dla których powiedzmy lewactwo i tam dewianci to są tylko pewnym narzędziem, ale nie tylko lewactwo i dewianci, bo nawet muzułmanie, proszę Państwa, muszę Państwu zauważyć, że muzułmanie byli też subsydiowani przez broń, przez logistykę, przez Eskimosów, żeby mordować ostatnie enklawy chrześcijaństwa w Syrii, gdzieś indziej. Także Państwo muszę widzieć, że to jest powiedzmy polityka na najwyższym szczeblu dotycząca zmiany cywilizacyjnej na świecie, żeby cywilizacja łacińska, cywilizacja chrześcijańska odeszła w niebyt, a powstał tak zwany bałagan, tak zwany, no taki, no, to co dla Eskimosów jest najlepsze, czyli mętna woda. Ale dla ludzkości coś takiego, jeżeli chrześcijaństwo by, tak powiem, odeszło w niebyt i byłoby tylko rupta cochteta, to pamiętajcie Państwo, że to jest koniec ludzkości, koniec wszelkiego sensu na tym świecie. To już nawet nie mówię o życiu wiecznym, mówię powiedzmy na tym, że tutaj na, w życiu doczesnym, współczesnym, przy braku kręgosłupa moralnego, przy braku kręgosłupa prawnego, czy prawa rzymskiego, tego wszystkiego, jeżeli to będzie, że tak powiem, wyrugowane z życia, zostanie zastąpione, powiedzmy, że mamono, że jedni tych ludzi można dotykać, tych tamtych ludzi nie można dotykać, tych można karać, tych nie można karać, co Państwo widzą w Polsce, że jedni są ludzie ważniejsi, inni są mniej ważni. O to właśnie Eskimosom chodzi, żeby oni byli tą warstwą, którym więcej można, a innym było mniej można, bo jeżeli będzie prawo identyczne dla wszystkich, tak samo Eskimosi ze względu na swoje różne przewały takie czy inne poszliby do pierdla. Oni nie chcą iść do pierdla, jak Państwo widzą, Eskimosi polscy tacy czy inni, czy przyjdzie jakaś staruszka na, na tego, na, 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 na pasach, czy coś innego, nic im się nie dzieje, po prostu dalej wychodzą, dalej po prostu plują na chrześcijaństwo, dalej, że tak powiem, yy, no dalej są bezkarni. Także to jest taka informacja dla, dla, dla każdego i dla ogółu. Pozdrawiam.